Witam, witam wszystkie kryptoświry, z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani kropka p l. Słuchajcie, dzisiaj rozmawiamy na temat projektu G Y M A I. Jest to projekt, który będzie mieć swój listing na sieci Binance Smart Chain. Nie mówimy tutaj o żadnym projekcie typu RoyDApp. Jest to projekt technologiczny, który ma również wystartować z własnym tokenem natywnym. Zanim jednak przejdę do szczegółów, chciałem tylko nadmienić, że nie jestem doradcą finansowym i wszystko to, co mówi, mówię, pokazuję, nie jest również poradą finansową. Są to tylko i wyłącznie moje zapiski związane z moją strategią dotyczącą budowania portfolio projektów pasywnych, jak również takich spekulacyjnych, do których właśnie należy G Y M A I. Przypatrzmy się w tej chwili, słuchajcie, Fair Launch, który ma miejsce na PinkSale. Do końca tego Fair Launch pozostał jeden dzień, siedem godzin dwadzieścia minut. Jeżeli chodzi o samą aplikację, będzie ona mieć wbudowany chat G P T i różne możliwości dotyczące treningów, czyli będziemy mogli sobie ustawiać plany treningowe, plany żywieniowe, e, ustalać tak, aby to dopasować bezpośrednio do naszych jakby wymogów. Jeżeli chodzi o najważniejsze, najistotniejsze dla nas rzeczy, to mamy tutaj K Y C i mamy również audyt, który w tłumaczeniu na polski nazywa się rewizja. Jeżeli chodzi o tokenomics, słuchajcie, mamy tutaj całkowitą podaż siedemset milionów tokenów, sto osiemdziesiąt dziewięć milionów tokenów będzie przeznaczonych bezpośrednio pod sprzedaż tego Fair Launch, no i tokeny na płynność dziewięćdziesiąt jeden milionów, które przejdą bezpośrednio po listingu. Początkowa kapitalizacja sto trzydzieści sześć tysięcy, czyli mówimy tutaj o bardzo niskim market capie, dość niskim, jeżeli chodzi o soft cap, czyli ta kwota, która musi być zebrana, która w tym przypadku już jest zebrana, to jest osiemdziesiąt B N B, czyli mamy tutaj jakby pewność, że ten Fair Launch będzie mieć, e, pozytywny koniec, czyli tym samym będzie mieć listing samego tokenu. Jeżeli chodzi o samą stronę, strona będzie wyposażona w DApp, który w tej chwili jeszcze nie jest gotowy. DApp będzie przeznaczony do stakowania natywnych tokenów, natomiast samą obsługę projektu będzie, będziemy mieć możliwość, em, o, jakby realizowania w ramach, e, aplikacji, która również jeszcze nie jest dostępna. Przejdźmy sobie w tej chwili do white paper i przeczytajmy najistotniejsze elementy tego, e, dokumentu. Oczywiście sami we własnym zakresie przeczytajcie sobie wszystkie rzeczy związane z tym projektem. Jeżeli oczywiście jesteście zainteresowani partycypowaniem w ten projekt, zróbcie swój własny research, tak żeby mieć pewność, że wchodzicie, mając świadomość, w co wchodzicie. G Y M A I, mobilna ewolucja dla Twojego zdrowia i Twojej dłoni. Ok, zmień swoją rutynę zdrowotną dzięki naszej nowej aplikacji. Możesz planować i śledzić swoje codzienne treningi i ustalać zdrowe nawyki, tworzyć spersonalizowany plan posiłków, niezależnie od tego, czy jesteś sportowcem, czy po prostu chcesz poprawić swoje zdrowie. Nasza aplikacja ma wszystko, czego potrzebujesz, aby osiągnąć swoje cele.
Pobierz teraz i ciesz się zdrowszym życiem. Aplikacji jeszcze nie ma, tak jak mówię, ale przejdźmy do najistotniejszych informacji właśnie dotyczącej aplikacji. Utrzymywanie zdrowego stylu życia wymaga stałej dbałości o odżywianie i aktywność fizyczną. Gym A I to aplikacja mobilna, która zapewni codzienne sugestie dla obu stron i cennym narzędziem dla osób, które chcą poprawić swoje zdrowie i samopoczucie. Aplikacja wykorzystuje dane takie jak osobiste cele zdrowotne, preferencje żywieniowe i poziom sprawności, aby generować spersonalizowane rekomendacje dla każdego użytkownika, ułatwiając plan posiłków i aktywność fizyczną oraz pomagając im w dążeniu do celów zdrowotnych. Ponadto aplikacja może dostarczać przypominanie, e, śledzić postępy i oferować motywację, dodatkowo promując przyjmowanie zdrowych nawyków. Podsumowując, Gym A I oferuje codzienne sugestie dotyczące odżywiania, aktywności fizycznej, jak i praktycznym i wygodnym narzędziem dla osób pragnącym prowadzić zdrowy tryb życia. Słuchajcie, e, reasumując, ja w tej chwili jeszcze postaram się przejść do takich najważniejszych, e, równie ważnych elementów tego całego projektu, ale pamiętajmy o tym, że w tej chwili mamy szał na projekty, e, które zawierają w swojej nazwie A I, czyli tą sztuczną inteligencję. Tak więc ja osobiście podchodzę do tego projektu czysto i wyłącznie spekulacyjnie, tak więc nie mam tutaj zamiaru siedzieć, jeżeli tym bardziej mówimy tutaj o projektach, które w tej chwili coraz to częściej powstają i wykorzystują ten model, który był wcześniej stosowany, czyli Play to Earn, e, Move to Earn, Gym to Earn, Sleep to Earn i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że w tej chwili jakby to wszystko idzie w tą stronę, czyli przenoszą te pomysły, które były wcześniej stosowane w tych Move to Earn i tak dalej, i tak dalej, do tych projektów, z, e, w których mamy nazwę A I. Jak to będzie wyglądało, czy faktycznie ten projekt jest technologicznie em, wyposażony w sztuczną inteligencję, tego nie wiem. Oczywiście dlatego podchodzę do tego projektu czysto i wyłącznie spekulacyjnie, licząc na to, że społeczność, która tutaj jest zgromadzona, będzie pompować ten token na starcie. Dlatego ja osobiście będę partycypować w ten presale, w ten fair launch, do którego może przystąpić każdy, bez względu na to, czy jest w tym projekcie od początku, w sensie śledzi, coś tam się dzieje, czy też nie. Wchodzę w tej chwili na PinkSale i jak widzicie, po podłączeniu do mojego portfela mogę partycypować, e, w ten projekt. Oczywiście nie taką kwotą, myślę, że wejdę tutaj za jakieś pół B N B do jednego B N B i z tego jakby zobaczymy, co wyjdzie. Sam bot, czyli ta sztuczna inteligencja, która ma być zawarta w tym projekcie, będzie działać jako chatbot na Telegramie, tak więc będzie można, e, bezpośrednio analizować i zadawać różnego rodzaju pytania dotyczące zdrowia i innych elementów, które nas interesują, związanych z tą aplikacją. E, jest to tylko i wyłącznie jakby integracja chat G P T trzy z te Telegramem, które zwyczajnie wykorzystują w tej chwili tutaj projekt, tak więc myślę, że poza tym nie ma tutaj zbyt wiele do przekazania jakby swoim użytkownikom. Jeżeli chodzi o Tokemonik, ja już to o tym też mówiłem, siedemset milionów tokenów bezpośrednio, jeżeli chodzi o całkowitą podaż. Mamy tutaj adres sm-, smart kontraktu tokenu, jeżeli chodzi o start, to jest, e, ósmy Lutego, koniec dziesiątego lutego. Jeżeli chodzi o podział tokenów, mamy piętnaście, dwadzieścia siedem procent do łącznej podaży, która idzie na presale, liquidity, płynność trzynaście procent, e, gamification, imple-, implementation piętnaście procent, wybaczcie mój angielski, influencer marketing pięć procent, team cztery dziewięćdziesiąt, czyli prawie pięć procent dla teamu, developer, e, development for mobile piętnaście procent, rewards app dziesięć procent, centralized exchange dziesięć procent, czyli przyjmują jakby założenie, że będą listować się na ceksach w późniejszym okresie, w tej chwili będzie to Pancake. Jeżeli chodzi o roadmap, mamy w tej chwili drugą fazę, z tego co widać B S C Network Support, White Paper, Pink Sale, Presale, czyli w tym momencie Audit K Y C, który jest już zrobiony, Marketing Campaign, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie, G Y M A I Bot Upgrade, Airdrop, który ma być przed listingiem, em, na PancakeSwap, e, influencerzy YouTube, Twitter i tak dalej, e, Face Test App Mobile and Play Store, czyli w tej trzeciej fazie, nie wiadomo, kiedy ma być ta trzecia faza, oczywiście mam nadzieję, że jeżeli mówimy tutaj o takich holderach, osobach, które wierzą w taki projekt, ważne, żeby ten, e, ta aplikacja została uruchomiona w miarę jak najszybciej. Massive Marketing Listing in Exchanges. E, wracając do tego, tej aplikacji, słuchajcie, no musimy się jakby tutaj też liczyć z tym, że żadnej aplikacji nie będzie, tak? Bo to jest projekt, który gdzieś tam ma jakieś założenie, jest white paper, wszystko pięknie brzmi, natomiast realia często pokazują, że takie projekty zwyczajnie nie doprowadzają do kolejnych faz roadmap, tak więc bierzcie to pod uwagę. Initial Development of G Y M A I Metaverse, czy jakiś tam Metaverse, pięć tysięcy holdersów, A M A with Large Crypto Community, <clears throat> Professional Marketing Campaign, N F T Collection Release, Community Events, much more. Moim zdaniem w żaden sposób nie wyróżnia się ten roadmap, taki masło maślane, które tak naprawdę nic nie pokazuje. Natomiast, tak jak mówię, dla mnie nie jest ono istotne na etapie tym, w którym ja będę angażować się w ten projekt, ponieważ ja będę angażować się tylko i wyłącznie spekulacyjnie. Postaram się zwyczajnie zarobić na presale'u, wchodząc i wypłacając moje zyski w momencie, kiedy będzie, będą one już widoczne. Jeżeli chodzi o team, nie mamy tutaj informacji na temat, kto jest w teamie. Informacje takie pobieżne, które mówią o tym, że są gdzieś tam, e, doświadczonym zespołem i tak dalej, i tak dalej. E, tak więc myślę, że nie będziemy się nad tym rozwozi-, rozwodzić. Jeżeli chodzi o media społecznościowe, mamy ponad osiem tysięcy trzysta osób na Telegramie. No i mamy już tutaj zegar, który odlicza start sześć godzin trzydzieści dziewięć minut do zakończenia. E, nie, przepraszam, nie zakończenia. To jest jakiś będzie wideoczat, znaczy voice chat, tak więc zobaczymy, o czym będą chcieli tam rozmawiać. Jeżeli chodzi o aktywność, dość spora aktywność użytkowników, widać też dość sporo botów, które gdzieś tam spamują jakimiś właśnie, e, gifami i tak dalej. Natomiast, e, myślę, że poza tym jesteś dość, jest też dość spora, e, ilość aktywnych użytkowników, zresztą widać to bezpośrednio poza poza takimi właśnie wstawkami, które no akurat w tym przypadku jest dość dużo. Słuchajcie, tak czy inaczej, tak jak mówię, jest to projekt, który oczywiście jest ryzykowny, bo nie wiadomo, jak potoczą się tory tego projektu po samym starcie. Ja natomiast jestem typowym gamblerem, tak więc tutaj w tym przypadku podejmuję to ryzyko. No i kupuję tokeny na starcie, przed startem, przepraszam, po to, żeby zobaczyć, jak to będzie. W przypadku podobnego anal-, anali-, analogicznego przykładu projektu, mianowicie Music A I, który miał listing dokładnie szóstego lutego, można było fajnie wyciągnąć, e, jakiś tam zysk w sytuacji, kiedy wchodziło się w presale. Tak więc tutaj w tym przypadku mam nadzieję, że powtórzy się sytuacja. W tej chwili jest ten taki trend, em, że tak powiem, spadkowy, ale on też wynika z tego, że pojawił się drugi, e, Fair Launch, który odbył się na sieci Ethereum. Em, No i w tej chwili mamy tego rezultaty w postaci właśnie dużej wyprzedaży, ponieważ pojawili się, e, wcześniej inwestorzy również właśnie z tej sieci. Tak więc tak to wygląda, słuchajcie, mówię, czysta, e, czysty, mm, e, czyste ryzyko. Oczywiście jak za każdym sto pro-, za każdym razem sto procent podejmijcie decyzję świadomą, zróbcie swój własny research oczywiście. Natomiast, e, w dobie, e, myślę, że takiego trendu, który jest w tej chwili na topie, mianowicie A I, sztuczna inteligencja, em, warto gdzieś tam interesować się różnego rodzaju takimi projektami. Nie mówię już o dużych projektach, które oczywiście warto trzymać w portfolio i trzymać na okres hossy. O tym również będę mówić. Myślę, że w kolejnych odcinkach pokażę Wam swoje portfolio, e, gdzie trzymam właśnie tokeny, e, w tym modelu A I, czyli tej sztucznej inteligencji, za którymi idzie faktycznie mocna technologia, które mają bardzo duże szanse na to, żeby urosnąć w kolejnej hossie. Zresztą dodam, że bardzo dużo z tych projektów powstawało już w dwa tysiące dziewiętnastym, dwudziestym roku, które dostawały olbrzymie dotacje, do-, olbrzymie środki, nakłady, e, właśnie na rozwój takich projektów, rozwój te, te, tej technologii. Tym samym w tej chwili, po okresie takiego tak naprawdę, e, marazmu, jeżeli chodzi o, o te projekty, widać zwyczajnie, jak te projekty odżywają. Oczywiście większość z nich, tak jak w przypadku chociażby, mm, trendu z Metaverse, za jakiś czas zwinie się, zginie, przestanie istnieć. Natomiast te najmocniejsze projekty, które, e, niosą ze sobą przede wszystkim dużą społeczność, mocną technologię, będą w stanie się rozwijać i mam nadzieję dać nam zarobić. Tak więc tyle z mojej strony. <clears throat> Zapraszam Was na naszą grupę Zdefiniowani. Link do grupy znajdziecie bezpośrednio pod tym filmem. No i link oczywiście do Pink Sale tego projektu, tak abyście mogli przyjrzeć się temu projektowi. Macie tutaj zresztą odnośniki do wszystkich mediów, strony internetowej, Twittera, Telegramu, Reddit, e, Discord i tak dalej, i tak dalej. Tak więc tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, hej.